Cześć, cześć, dzień dobry. Po ogromnym, po ogromnej przerwie, dlatego że od czerwca klub był w formule zamkniętej, bardzo intensywnie, lecz w formule zamkniętej, w grupach zamkniętych, postanowiłam w połowie zeszłego miesiąca, że od listopada, prawie od początku, będzie klub już w formule z powrotem otwartej, czyli dostępnej dla każdego, kogo znam albo kogo nie znam, kto zostanie zaproszony tutaj do tej grupy, bez limitów, bez ograniczeń, bez, bez specjalnych warunków do spełnienia, z prostego powodu. A tyle osób, które później zgłaszają, że ta wiedza, którą przekazuję, pomaga, że ta wiedza zmienia dużo w życiu, że mobilizuje, że rozwija, że daje kopa do pójścia i do zawalczenia o siebie, do zapracowania na siebie, że postanowiłam, że trochę inaczej poukładam te procesy. I Klub Bądź Bardziej to nic innego jak wiedza, która pozwoli Ci być bardziej według Twojego pomysłu na życie, czyli według tego, co to dla Ciebie oznacza. Może chcesz być bardziej pewna siebie, pewny siebie, może chcesz być bardziej zdecydowana, zdecydowany, odważna, odważny, może bardziej z, lepiej się komunikować, czyli bardziej komunikatywna, komunikatywny, może a bardziej pod kątem mobilizacji finansowej, cokolwiek tam Ci w duszy gra i cokolwiek wstawisz za słowem bardziej, to tutaj te treści w klubie będą miały na celu to, żeby wspierać Cię, żeby mobilizować Cię, żeby dawać Ci narzędzia i konkretne rozwiązania do tego, żeby właśnie mobi- kształtować siebie, żeby zapracować na to, na ten swoje wymarzone, idealne, cudowne życie. Dlatego, że fakty są takie, że nic się nie dzieje w naszym życiu samo, to znaczy dużo rzeczy się dzieje samo, jak nie zarządzamy ta, naszym życiem. Natomiast to, co dobre i to, co chcesz, żeby się wydarzyło dobrego w twoim życiu, tym trzeba zarządzić, tym trzeba zamoderować, trzeba zamoderować, wymodelować siebie, trzeba zarządzić życiem i posterować nim w tym kierunku, który jest dla ciebie interesujący. Od jutra o godzinie siódmej czasu portugalskiego, czyli ósmej czasu polskiego, będą tutaj live'y. Czasem będą takie dni, że nie będzie live'u, czasem będzie o innej godzinie, a jutro pewnie ja postaram się je zapowiadać dzień wcześniej, bo jutro faktycznie, tak jak teraz myślę, to chyba nie będzie siódma, tylko będzie trochę później, może właśnie w okolicach godziny dziewiątej czasu polskiego. Będę zapowiadała, postaram się zapowiadać dzień wcześniej zarówno temat, jak i godzinę. Ja traktuję pewne rzeczy bardzo płynnie pod tym względem, że moje życie jest dla mnie najważniejsze, to żeby dopasowywać pracę do życia, a nie życie do pracy, co oznacza, że moim priorytetem jest, a są inne rzeczy.
I tego też, do tego też będę Ciebie namawiała. Natomiast w związku z tym, że wszystko, co tutaj będę publikowała, będzie do odtworzenia, to będzie z korzyścią dla Ciebie, bo możesz otworzyć w każdym momencie, a bez niewolnictwa dla mnie, bo a, chodzi o tą elastyczność, którą też kocham w moim życiu i o taką możliwość, żeby właśnie dopasowywać pracę do życia, a nie życie do pracy. Dzisiaj nadaję z plaży, która jest najbliższa do miejsca, w którym mieszkam. Obecnie mieszkam w Lagos, w Portugalii, cztery minuty od tej plaży Meia Praia, pięciokilometrowej plaży, którą staram się odwiedzać codziennie. Nie jest to takie łatwe w natłoku codzienności, bo dużo rzeczy się dzieje, natomiast myślę, że jak będzie możliwość, żeby prowadzić live właśnie z plaży, to będę to robić, żeby przy okazji dzielić się szumem oceanu a i widokami, bo to też dodaje słońca i dodaje inspiracji, i dodaje mobilizacji, żeby wierzyć, że da się żyć po swojemu, jak się na to zapracuje, dlatego że trzeba na to zapracować. O, cześć Magda, cieszę się, bardzo miło mi to słyszeć. No to jestem, od dzisiaj jestem. I to postaram się być siedem dni w tygodniu, tylko w weekendy to już w ogóle będzie pełen freestyle, jeżeli chodzi o, o, o godziny. Będę opowiadała tutaj swoje historie, a swoje doświadczenia, będę dzieliła się doświadczeniami innych osób, różnymi historiami inspirującymi i podkreślam, po co. To ma służyć Tobie, żeby według Twojej definicji, według Twojego pomysłu na siebie być bardziej, ale bez użalania się nad sobą, bez szukania wymówek, z szukaniem rozwiązań, z szukaniem a, mm, i z wykorzystywaniem skutecznych narzędzi, żeby nie wyważać otwartych drzwi. Cześć, cześć Justyna, jak cudownie, że widzę tutaj komentarze. Czyli od jutra konkrety, które będą jak puzzle z, do ułożenia Twojego obrazu. Będziesz brać z nich to, co będzie dla Ciebie potrzebne, bo i trochę o rodzicielstwie, i trochę o wytrwałości, i trochę o poczuciu własnej wartości, i o sprzedaży, i o skuteczności w ogóle osobistej, zarządzania sobą w czasie i refleksji różnych, czyli różne różności do tego, żeby wziąć dla siebie to, co jest najważniejsze. Ty, kobieto, odmieniasz życie niejednej z nas. Cieszę się bardzo. Taką mam misję gdzieś wewnętrznie czuję, że moją misją jest wspierać w innych rozwoju, pomagać, dawać narzędzia. I ja dzięki temu osiągam swoje cele, że pomagam innym osiągać swoje cele. To jest przecudowna misja i uważam, że najfajniejsza rzecz, którą można robić, to właśnie pomagać innym w osiąganiu ich celów. Więc to jest taki, taki. E, tyle na ten moment. Taka zajawka. Do zobaczenia jutro już z konkretnym tematem, który zapowiem dzisiaj. Także będziesz wiedzieć, jaka godzina i jaki temat, bo to też będzie mnie ułatwiać się dobrze zorganizować. Wspaniałego dnia, do zobaczenia.